Teraz?
No.
Zajebiście.
Plulu, kurwa.
Wydawała się inna,
Ja. Halo? Słuchaj, kumpel, bo jest taka sprawa, nie? Bo jak wiesz, pojechałem kręcić klip i kurwa, auto mi zmarło, nie? I na schodkach. No, no biegałem, biegałem.
Zostawiamy.
Wydawała się inna, wyjątkowa na tą chwilę. Patrzyłem w jej oczy, robiłem to często w sumie, uwierz. Pocięła, zostawiła krwawiącego, bo jak zaczęło się jebać, chciała zmienić dla lepszego, wiesz. Mów co chcesz, droga bez powrotu, bo jak coś się kończy, to nie ma później odwrotu. Cóż, życzę ci wysokiego lotu, cóż, to jest szczere, więc kurwa się nie gotuj już. Jestem pewien, wiesz, że będzie dobrze, znam kobietę, co też wierzy i pali mnie wzrokiem. Zagina mnie w samplach, zagina mnie w rapie, napędza, koloruje moje życie. Łapiesz? Między północą a ranem, stary, palę z nią trawę i poruszam gwiazdami, bo to jak nie ona ma takie podejście. I spadła bez życzenia, nie widziałam co za miejsce. Zawsze bądź sobą, rób to na sto procent, bądź sobą, to proste, proste rzeczy doceń, bo kiedy zjawi się za rogiem Wenus, ty odwrócisz głowę i nie będzie jej już. Będzie sam, dalej sam jak jesteś, chociaż los wyciągnął rękę, to ty bokiem przeszedłeś, co? Co masz teraz? Odpowiedz sobie sam. Ja znam odpowiedź, tobie nie życzę jej znać.
Od początku! Ja zwalniam, bo nie ma chuja.